Dropi trudno, ale jak już macie chociaż jedno. O tym sekrecie w Pet Simulator X wie tylko 1% graczy, a on sprawi, że będziesz naprawdę bogaty, także nie zwlekaj i obejrzyj go. Dzisiaj wyjawię wam naprawdę mega sekret, jeżeli chodzi o Pet Simulator X i nie wszyscy o tym wiedzą. Wie o tym tylko 1% graczy i dzisiaj wam to pokażę. Ale na wstępie pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, napiszcie swój nick, bo będziemy rozdawać dzisiaj mega dużo prezentów, także będzie dużo gifcików. Słuchajcie, i pokażę wam też bonusowy sposób na zdobycie Huge Hell Rocka i przygotowanie się do nowego eventu, który będzie już dzisiaj. Dzisiaj się to zacznie, dzisiaj się to rozpocznie. Zacznijmy od tego, słuchajcie, że jedna ważna kwestia, którą chcę wam pokazać. Żeby wam to pokazać, udajmy się do Daycare'a. Jestem na hardkorze i pokażę wam naprawdę coś mega kozackiego. Odbierzmy sobie te nagrody. Patrzcie, 11 bilionów na hardkorze tych coinsów dodatkowych, więc jest naprawdę niezła suma. Ale żeby to zobaczyć, to ja zjeżdżam tutaj na sam dół i popatrzcie sobie. Ja gram zawsze na hardkorze, no bo jest trudniej, pety są dużo więcej warte. Ale zobaczcie sobie tutaj, mam dwa już pety Shiny Dark Matter, jeszcze z Royalty plus Strength do tego, czyli naprawdę kozackie pety i jest naprawdę mega sekret, żeby je zdobyć bardzo szybko. Moi drodzy, wiecie, że Shiny się dropi trudno, ale jak już macie chociaż jednego Shiny peta, to już jesteście wygrani. Oczywiście Rainbow. Jeżeli będziecie mieli wersję Rainbow, jakiegokolwiek peta, wersję Rainbow i Shiny, to już ta wersja Rainbow z Shiny wam wystarczy. Wchodzicie sobie, słuchajcie, do Tech Worlda i Dark Matter i jesteście do Dark Tech, jesteście w stanie zrobić sobie Shiny Peta i to działa tylko na tej maszynie. Nie działa to nigdzie indziej, nie działa to na przerabianiu złotych czy mitycznych, ale na tej maszynie ta metoda działa na 100%. Co robicie, żeby zrobić sobie Dark Matter Shiny Peta? Wystarczy wam tylko jeden Rainbow Shiny. To jest mega, słuchajcie. Zobaczcie, ja tu mam Shiny Clovera i wystarczy mi, że dodam sobie tutaj te pety, dam na 30 minut, poczekamy sobie te 30 minut i wam pokażę, że z tego jednego Shiny jestem w stanie zrobić, i rzucając pozostałe pety na zwykły Rainbow, jestem w stanie zrobić Dark Matter. Okej, kolejkę mamy całą włączoną, zapełnioną, to odbierzmy sobie coś tutaj, moi drodzy. Bierzemy tego, bierzemy tego, bierzemy tego, bierzemy tego, bierzemy tego, bierzemy tego. O, płyta mi się zacięła. Nie, to się nie zaciął wam film, ja tak po prostu powtarzam. <clears throat> No to to robimy, słuchajcie, bierzemy tego.
Dajemy sobie resztę zwykłych petów i poczekamy te pół godziny. Nawet słuchajcie, zapłacę Robux. To jest, żeby po prostu nie czekać, my sobie sprawdzimy. To jest nasz ten pierwszy pet, ja wrzuciłem tam więcej. Zapłaciłem i zaraz sprawdzimy, czy będzie to wersja Dark Matter tego peta. Odbieram sobie go, dobra. I zobaczcie. Clover Fairy Hardcore Legendary Dark Matter Shiny. Nie, mało kto o tym wie, słuchajcie. I mam nadzieję, że wam się to przyda, bo większość osób z tego, co widziałem na odcinkach i live streamach, niepotrzebnie przepalała dużo z shiny, a tak tu wystarczy tylko jeden. I mam nadzieję, że ta metoda nie zostanie przycięta, więc może tak być, więc korzystajcie z tego już teraz. Ja już sobie zaraz tutaj umieszczę kolejnego na Dark Matter, jeżeli mam. Tutaj jest Dark Matter, jeszcze Shiny kolejny. Lecimy i kolejne pół godziny. Słuchajcie, mój cel jest taki, żeby zrobić sobie dużo tych petów, a jeszcze mamy czas, bo przedłużony został St. Patrick's Event na jeszcze tydzień, więc jest szansa sobie dofarmić. Tych petów potrzebuję mieć, no tak 40 sztuk, może nawet 30, bo resztę to huge petów sobie dodam. Już mam, jakby nie było, 8, 16, 24 plus 6 mamy 30, 34, ale jeszcze sobie odpisuję i będę przygotowany na 100% do tego nowego eventu, który będzie dzisiaj o 18. Także słuchajcie, jest kozacko. Pamiętajcie o tej metodzie, ja jeszcze wrzucę wam szybciutko jakieś peciki, żebyście nie byli stratni. Daję wam hardkorowe pety, więc naprawdę to jest mega, mega sprawa, dużo na tym zyskacie. Piszcie swoje niki. Więc tutaj, słuchajcie, dajemy komuś jednego pecisza, a resztę dodam poza filmem. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.